Lila, jak będziesz układała teraz koraliki?
Y, y, ten y, kremowy i ten.
I brązowy na przemian?
Tak.
Podnieś główkę, pokaż się. Dobrze. I wszystkie tak zrobisz?
Tak.
Dobrze, wszystkie tak robisz. A Zosia sobie szykuje nową wersję, tak? Aha, dobrze. Jest? Poleciał? O. Dobrze, to wszystkie słówki układasz na przemian. A gdzie jest ta duża układanka? A tutaj. Zosia, to może poukładaj dwa rządki w maseczce, bo cała gra to dłużej trwa, ale dwa rządki nam pokażesz, co? Nie? No nie, jak nie chcesz, to nie. No robisz to bardzo płynnie, Lila, bardzo ładnie. No, proszę, jaki wzór wyszedł. O, jest dobrze? Jest dobrze? Lila, jest dobrze?
Y, tak.
Dobrze. No tak chciałam cię tylko tak w niepewność wprowadzić. Brawo. Bardzo ładnie.